Hej!
Cześć Zyta. Mam do was kilka pytań.
Slyšel jsem o čarodějný masti.
Vážně? To by mě teda zajímalo kde. A co je ti vlastně potom?
No bo przysyła mnie zielarka.
Jdu od Gertrudy.
Gertruda? Co chtěla? Další peníze?
Nie.
Nejde o prachy, má o vás strach. Ta mast je nebezpečná. Mám dohlídnout, ať neděláte blbosti.
Jo, říkala to. Ale že by to bylo až tak vážný? Jestli má opravdu strach, tak ať za náma přijde o půlnoci na rozcestí. Ale nikomu ani muk.
Na miejsce spotkania z wieśniaczkami, na jakieś rozdroża, super, ale gdzie? A tutaj. Hmm.
Co to?
W sumie to mamy trochę czasu. Czemu one takie w szoku? O co tu chodzi? Czemu cały czas jest co to? Co to? Marysia była lekko w szoku. Mamy trochę czasu. Może byśmy rozegrali partyjkę w gwinta. Znaczy te, w kości, przepraszam. Bo nie wydaje mi się, żebyśmy zdążyli dojechać przed zmierzchem. Aż tu.